Jesteśmy po gali zakończenia sezonu, tam otrzymałaś nagrodę za Women Power Series. To nie była dla Ciebie niespodzianka, bo wiedziałaś, że wygrałaś w rankingu, ale widziałam na scenie taką chwilę wzruszenia.
Tak, była chwila wzruszenia. <laughs> Myślałam, że się popłaczę <laughs> za chwilę. Chciałam podziękować przede wszystkim wszystkim trenerom i właścicielom, głównie trenerowi Olkowskiemu i jego żonie Beacie Olkowskiej za to, że dali mi szansę, za to, że mnie wspierali i właścicielom, państwu Gorczyca. Również niezawodnemu trenerowi Janikowskiemu, który również dał mi konie do wygranych wyścigów. Nie tylko w całej serii Women Power, ale i w całym sezonie 2022. Bardzo im dziękuję za to. Dziękuję za to wyróżnienie. Naprawdę przepiękna nagroda i prezent, <laughs> który otrzymałam. Także dziękuję.
No i co, myślę, że w przyszłym sezonie dalej będziesz tak zaciekle walczyć o te trofea i wygrane.
Tak, pomimo właśnie Women Power Series, ten sezon nie był zbyt udany dla mnie. Muszę przyznać, z powodów zdrowotnych też opuściłam dużo wyścigów, koniec sezonu. Także jesień sobie odpuściłam, ale mam nadzieję, że w przyszłym sezonie będzie lepiej. Będę dążyć do tego, będę się starać i ciężko pracować, żeby być w dobrej dyspozycji na wiosnę i przez cały sezon 2023.
No i tego Ci życzę, tej wytrwałości, siły, no i Woman Power.
Dziękuję bardzo. <laughs> A jeszcze chciałam podziękować rodzinie oczywiście, bo wspierali mnie bardzo i zawsze byli ze mną w tych dobrych i złych, gorszych chwilach. Także dziękuję im za to i Woman Power.
Trzymaj się, Daria, dziękuję.
<laughs> Dziękuję bardzo, dziękuję.